Dzisiaj w godzinach rannych, po godzinie siódmej na autobus dowożący dzieci do szkoły czekały dzieci w wieku szkoły podstawowej i gimnazjalnej na wjeździe do posesji. Jadący samochodem mieszkaniec gminy Osiek, samochodem marki Alfa Romeo, w pewnym momencie z niewyjaśnionych dotychczas przyczyn wjechał w grupę tych dzieci. W wyniku tego zdarzenia czworo dzieci zostało poszkodowanych, odwiezionych do szpitala. Na chwilę obecną, z tego co ustalono, dzieciom nie zagraża niebezpieczeństwo utraty życia.
Wyszedłem na podwórze za swoją potrzebę, tu krzyki takie, wyskoczyłem, patrzę, no dziecko leży. Myślałem, że jestem jasny, się niedobrze zrobiłem, myślałem, że zabite już.